W tym filmie opowiemy o jesiennych przelotach żurawi i o dwóch rumuńskich kultowych wysokogórskich drogach, Transalpinie i Transfogarskiej. Pokażemy piękne jesienne krajobrazy rumuńskich gór. Jest druga połowa października. Przez Słowację jedziemy na Węgry, na Pusztę. Chcemy zobaczyć jesienny przelot żurawi. W Centrum Turystyki Parku w Hortobágy kupujemy bilet do rezerwatu. Otrzymujemy też mapkę dojazdu do jeziora, gdzie na noc zlatują się żurawie. Zanim tam dojeżdżamy, już je widzimy na okolicznych polach. Jest późne popołudnie, żurawie powoli odlatują z pól. My jedziemy dalej, aż do błotnistego jeziora, które poleciła nam pani z informacji turystycznej rezerwatu. Jezioro jeszcze jest puste, lecz po chwili widzimy na niebie nadlatujące ze wszystkich stron olbrzymie stada żurawi. Są wszędzie. Wyszukują dobrego miejsca i siadają na jeziorze. Lecą w kluczach lub skośnych szeregach i wydają donośny głos zwany klangorem. Oprócz żurawi widzimy też lecące stada gęsi, kaczek i innych ptaków. To magia. Stoimy z otwartą buzią i podziwiamy ten spektakl.
Stada lecą do późnego zmierzchu. Może być ich nawet około 60 tysięcy. Już ciemno, zapada cisza. Wczesny świt. Wszystkie ptaki zaczynają odlatywać na okoliczne pola. Jeżeli w okolicy braknie jedzenia, opuszczą to miejsce i pola. Polecą dalej, na południe.
Jezioro na cały dzień pustoszeje. My też wyruszamy dalej, do Rumunii. Pogoda jest wspaniała, świeci jesienne słońce, żadnej chmurki na niebie, a kolory bajkowe. Najpierw włóczymy się po rejonie Apuseni, a potem chcemy jechać w kierunku Transalpiny. Pomimo świetnej pogody noce w górach są mroźne i rano wszystko jest oszronione. Ale to dodaje tylko uroku każdemu naszemu noclegowi.
Jedziemy drogą DN67C, zwaną Transalpiną. Widoki zapierają dech w piersiach. W jesiennych kolorach droga jest piękniejsza niż latem. Droga pusta i Maciuś pozwala sobie jechać lewą stroną. Co jakiś czas mijamy pasterzy, lecz naszej znajomej Lusandy nie ma. Więcej o Transalpinie w naszym filmiku z 2013 roku. Link na końcu filmu. Przełęcz Urdele, wysokość 2145 metrów. Czas zjeżdżać. Przed nami jeszcze parę ostrych zakrętów. Warto było ponownie wjechać na tą kultową wysokogórską drogę. Na nocleg stajemy nad rzeczką, na początku trasy.
Rano wokół nas piękny szron. W nocy było około minus 7 stopni. Autko już się grzeje do dalszej trasy, ale z kominka jeszcze się dymi. Słońce szybko ogrzało ziemię. My też ruszamy, aby zobaczyć kolejne cuda jesieni. Woda ze źródełka leci coraz wolniej, niedługo całkiem zamarznie. Lubimy włóczyć się po bezdrożach Rumunii, bo tutaj można wjeżdżać w każdą leśną drogę, często prowadzącą na połoninę.
Maciuś stroi się w kurtkę. To oznacza jedno – jakąś naprawę.
Wyprawa nie byłaby udana, gdyby Maciuś w swojej kultowej kurtce nie siedział pod samochodem. Ale tym razem to zdaje się jakaś drobnostka, tylko co się stało?
To nie drobnostka żadna, tylko regulacja zwykła. Pasek trzeba podregulować, bo troszkę luźny był. Teraz będzie dobry. Teraz zablokujemy i weźmiemy sobie.
I już tak szybko?
Proszę?
I już tak szybko?
No a co, żałujesz, że się nie napierdzielę?
<laughs> No, nie będzie piwa niestety.
No to nie będzie.
Jedziemy na kolejną wysokogórską drogę Rumunii, Transfogarską. Po 10 latach też trzeba odnowić wspomnienia.
Podziwiając spektakularne widoki i mijając liczne lodowe sople, docieramy do jeziora Balea na wysokość 2042 metry. I pomyśleć, że latem panuje tutaj ogromny tłok. A teraz jesteśmy prawie sami. Kolejka przywiozła tylko paru turystów.
Ale żeś nas fajnie przywiózł.
Można dojechać tylko tutaj, do jeziora. W dalszej części droga jest zamknięta. Została nawet założona blacha. Jest bosko, czujemy się jak w niebie. Jednak musimy zjechać. Tutaj nie możemy nocować. Gdyby przyszedł deszcz, w tej temperaturze wszystko by zmroziło. Jutro mogłaby być szklanka na drodze. Cieszymy się, że udało nam się ponownie wjechać na tą przepiękną trasę. W 2013 roku, kiedy tutaj byliśmy, było zielono. Teraz dominuje kolor złota.
Widzisz, jakie dobre?
Zjadł?
Oba sobie jemy, nie?
Jaki grzeczny. Idę nakręcić, jak tu pięknie jest.
Stanęliśmy na posiłek. Nakarmiliśmy też bezdomnego psa.
Jesteśmy w rejonie Maramuresz. Wyjeżdżamy z Muzeum Wsi. Teraz podjeżdżamy do Wesołego Cmentarza w Sapancie. Jest późne popołudnie. Jedziemy na Połoniny na nasz ostatni nocleg w Rumunii. Rano zjeżdżamy do cywilizacji, ale jakże żal opuszczać te magiczne miejsca. Maciuś ubrany cieplutko, w czapeczkę i kamizelkę, a w nocy było minus 10 stopni.
Rumunia nas żegna. Może kiedyś znowu tu zagościmy. A teraz pędzimy na granicę rumuńsko-ukraińską.